Witam. Nie wiem, jak mnie słychać, bo wieje strasznie wiatr, ale chcę wam to pokazać. To moją marchewkę, którą wcale nie dbałem, nie pieliłem, ni nic. Dzisiaj chcę ją wykopać, tak samo jak buraki ćwikłowe. Jak wykopę szpadlem spróbuję, no ale najpierw ręką spróbuję, bo potem szpadlem. Warzywo zostało wykopane 3 października, żeby nie było. O, a tutaj sortowałem marchew na dwie części, na taką, czyli gdzie taką dużą. I na drobnicę dla królików, czyli taką. A buraki są w większości gdzieś takie. Były też większe, ale jak widać myszy je zżarły i to jest największy burak. Byłoby ich wiele więcej, ale myszy, niestety. I takie pytanie do was, co chcecie w następnym odcinku, się vlogu w zasadzie. Więc do widzenia, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.